Równie fascynujący temat z naturą w roli głównej, a konkretnie z sokołami, bo to będzie ta zapowiadana telenowela Sokola na Wspólnej, na dachu.
Tak. I zanim porozmawiamy o tym z naszym gościem, to co Państwo teraz widzicie na Waszych ekranach, to jest komin elektrociepłowni Wrotków w Lublinie i tam znajduje się sokole gniazdo. Mamy to szczęście, że widzimy, tak? Dobrze widzimy.
Tak, bo tam są kamery.
Tak, widzimy sokolicę, która sobie odpoczywa, ale historię jej i jej małych przybliży nam, albo może to jest małe. My tutaj, a to jest piskle, bo my tutaj bardzo kiepsko przy słońce widzimy.
Nie, to jest piskle. Tak, bo pod słońce.
Przybliży nam nasz gość, który już się uaktywnił, Marcin Kostrzyński, miłośnik przyrody, dziennikarz.
Dzień dobry.
Marcin, opowiadaj, bo to jest historia, no, przepraszam, ale lepsza niż na Wspólnej.
Ale nie...
No telenowela, totalna.
No nie, no nie napisałby żaden scenarzysta takiej historii. One przyleciały tam do Lublina, założyły gniazdo na kominie elektrociepłowni. Oczywiście to gniazdo trzeba zawsze przygotować, ponieważ sokoły gniazda nie budują. W lesie używają gniazd innych ptaków, natomiast na kominie trzeba zrobić taką budkę, żeby były bezpieczne, żeby miały wygodnie i tam nie ma już gałęzi, tylko są kamienie. No i dobrze, przyleciały, założyły gniazdo i okazało się, że są fenomenalnie silną parą, ponieważ złożyła samica aż 6 jaj, z czego 5 było zalężonych, jedno było niezalężone. Wszystko wydawało się, że jest genialnie, że jest cudownie.
Poczekaj, co to znaczy niezalężone? Że niezapłodnione?
To znaczy, tak jak my kupujemy jaja w sklepie, to one są niezalężone, bo tam są tylko kury.
Nie było ptaka w środku? Okej.
One koguta na oczy nie widziały. A żeby było zalężone, potrzeba jeszcze tej drugiej strony, czyli faceta. Jednak do czego się przydaje taki sokół, <laughs> ale nie tylko do tego, bo on też pomaga w wysiadywaniu bardzo solidarnie i przynosi pokarm, bo wykarmienie takiej piątki jest wielkim wyzwaniem. To nie jest tak, że to się dostaje po prostu na talerzu, one muszą zapracować. I jeżeli podejmują taki trud i składają aż 5 jaj, to znaczy, że czują się na tyle silne i baza pokarmowa jest na tyle dobra, że wiedzą, że będą mieli piątkę dzieci i ogarną temat. No i
To co stanęło na drodze tej miłości, Marcin?
człowiek. Niestety człowiek jest osoba gdzieś koło Lublina, która truje ptaki drapieżne środkiem, który w całej Unii Europejskiej jest zakazany. Jest możliwy do zakupu na wschodzie, w Rosji, w Białorusi czy w Ukrainie. I te ptaki, żeby otruć sokoła, a one były już otrute rok temu, tylko że się z tego wylizały, bo zatruła się samica i część piskląt, ale też wszystkie nie przeżyły. No a w tym roku absolutna tragedia. Po pierwsze, najpierw samica zniknęła. Wszyscy zastanawiali się, co się stało, bo ona nie może zniknąć, ona nigdy nie znika. I ornitolodzy uważają, że ponieważ ona wróciła, najprawdopodobniej też się zatruła i nie była w stanie dolecieć do gniazda, ale wtedy on pokazał niezwykły hart ducha, bo właśnie na głodnego wysiadywał te jaja, nie opuszczał ich.
Ojej.
I to jest fenomen, że facet Naprawdę spełnił swoją rolę podwójnie i nie zostawił.
Ale on był ojcem, rodzicem, tak?
On był ojcem, ale czekał na nią, wysiadując na głodnego te jaja, żeby po prostu dać szansę tym pisklętom.
Okej.
Pojawiła się też inna samica, taka zastępcza w międzyczasie, więc już wszyscy tak, już wiedzieli, że jak Ziuta będzie.
Ziuta. Jak to zastępcza? No, kochanka się pojawiła.
No, jaka kochanka to... No Ziuta,
Ziuta, tak? Czyli Józefa.
samo imię wskazuje, że Ziuta przyleciała.
A skąd przyleciała?
Chciała mu pomóc.
Skąd przyleciała ta Ziuta?
No przyleciała z przestworzy, to są ptaki, które są wolne, one nie...
Nie, bo podobno z Warszawy ta Ziuta była.
No, ona pochodzi z Warszawy, ale później to już całe niebo jest Ziuty, więc to nie można tak powiedzieć.
A, widzisz. No tak. To już damy i wieśniaczki się z tego zrobiły, a nie na wspólnej.
No i w każdym razie, ale wtedy pojawiła się wrotka, więc Ziuta grzecznie opuściła gniazdo.
No dobrze.
I wszyscy myśleli, że będzie spoko, ale on się otruł i to otruł się śmiertelnie. Ale jaka jest perfidia, słuchaj, żeby otruć sokoła, nie można położyć martwego ptaka nafaszerowanego trucizną. Trzeba posmarować żywego ptaka trucizną i wypuścić go w przestworza, bo sokół tylko poluje na ptaki. Co więcej, sokolnicy jeszcze wiedzą, że taki człowiek musi podcinać nieregularnie pióra, żeby ten gołąb leciał tak w sposób taki nieregularny, żeby dać z daleka sygnał sokołowi, o, chory ptak, muszę na niego zapolować, bo tak naprawdę taka jest rola drapieżników. One nie polują na zdrowe ofiary, tylko na te najsłabsze.
Czyli te sokoły truje ktoś, kto się na tym zna, krótko mówiąc.
Tak. Ale nie tylko, kto się bardzo dobrze na tym zna, który nie jest miłośnikiem gołębi, bo żeby otruć jedne, to on musiał wiele gołębi posmarować, wypuścić trucizną, a każdy gołąb umiera tak czy inaczej, bo też pióra sobie czyści, ta trucizna dostaje się do jego dzioba i do jego organizmu.
No to z pewnością. Marcin, jaki jest teraz status związku Wrotki?
Teraz wrotka musi sobie poradzić. Po prostu, ale no jest sama.
Czyli jest sama.
No pojawia się też kolejny sokół, ale to w naturze też to jest wszystko strasznie trudne. Pisklęta są duże, potrzebują wtedy wyjątkowo dużo pokarmu. Jakby to powiedzieć, to jest najgorszy czas, w jakim mogło się to wydarzyć. Bo gdy jeszcze pisklęta byłyby małe, to byłby czas na to, żeby znaleźć nowego partnera, żeby on pomógł w wychowaniu, wykarmieniu tych piskląt. Ale jest to możliwe, bo w Warszawie był taki kazus. My tutaj mamy trzy pary na Pałacu Kultury, na Siekierkach, na Żeraniu jest para sokołów. Największe zagęszczenie sokołów wędrownych w Europie jest w Warszawie. I tutaj też był Franek, który został sam. Najprawdopodobniej jego partnerka się zabiła, po prostu uszkodziła się o szybę, o cokolwiek innego. I on sam, chociaż on jest mniejszy od niej, dał radę. Wykarmił pisklęta, to był bohater, Franek bohater z Warszawy. <laughs> Więc miejmy nadzieję, że Wrotka też będzie bohaterką z Lublina i jeżeli nikt jej dalej nie otruje, to da sobie radę.
Marcin, głaszcząc sokoła, chociaż nie wiem, czy to sokół akurat, ale zapytam, impresja, czy to prawda, czy to powiedzenie sokoli wzrok ma się jakkolwiek do rzeczywistości?
No, impresja na temat sokoła. Słuchaj.
W ogóle co jest wyjątkowego w tych ptakach?
Wszystko.
To jest najwyższy poziom ewolucji, to jest creme de la creme wszystkich ptaków. On ma taką prędkość, on ma taki wzrok, on ma wszystko najlepsze i jest jak bolid Formuły pierwszej. Nie ma nic lepszego w naturze i co więcej, my możemy go naśladować, budując samoloty, bo jego aerodynamika jest fenomenalna, bo zobacz, on nie poluje tak aktywnie jak inne ptaki, że na przykład dogania. On ma inną taktykę. On lata wysoko i później pikuje jak pocisk, składa skrzydła 320 km na godzinę, żaden problem, żeby osiągnąć, uderza w ptaka i masz wrażenie, że on chybił.
Jak pocisk.
A naraz ten ptak, ten gołąb zaczyna spadać, on robi koło i łapie go w locie. Dlatego sokoły nie budują gniazd, ponieważ one właśnie nigdy nie siadają na ziemi. Albo odpoczywają na gałęziach, albo odpoczywają na skałach czy na wysokich budynkach, albo odpoczywają w locie. No jeżynki, które widzimy, one śpią w locie, słuchaj, ale to jest taki świat, o którym my możemy tylko pomarzyć.
Przepiękne ptaki.
My nigdy nie wzbijemy się tak wysoko.
Ale w krajach arabskich też te sokoły są wybitnie kochane.
No tak, bo wiesz,
Widzieliście te obrazki, gdzie jeden z szejków przewoził swoje sokoły w samolocie i one cały samolot dla siebie miały i w kapturkach siedziały?
oni, bo dla nich sokoły mają wielką wartość, bo przecież to jest jeden z pierwszych sposobów polowania człowieka. Człowiek nauczył się hodować ptaki, żeby polowały dla niego i dla siebie i dla niego. Ale mogłoby wydawać się, że to takie zło, ale dzięki sokolnikom nam się udało odtworzyć dzikie sokoły. Tylko dzięki nim, dzięki im wiedzy, ich wiedzy i poświęceniu, bo to jest ogromna wiedza, to się tak nie da wziąć ptaka i go rozmnożyć. Nie, trzeba o tym bardzo dużo wiedzieć i trzeba mieć też te pule genowe, bo w latach 50. właściwie sokoły wyginęły w Polsce. Nie było praktycznie ani jednego. Po prostu chemia w rolnictwie spowodowała, że jaja traciły wapń, były tak miękkie, że ptak wysiadując jajo je miażdżył. I dlatego wyginęły praktycznie. Na szczęście udało się je odtworzyć i każdy sokół jest na wagę złota. Jest tak mało tych genów w naturze, każdy jest bezwzględnie niezastąpialny.
A, Marcin, można cię słuchać godzinami. Bardzo ci dziękujemy. Tak jeszcze podglądamy, co się dzieje w gnieździe. Ten mały syn wrotki lub córa to za chwilę po prostu nura tam da.
Czyści pióra.
Pasierbica ziuty, tak? Jakoś jeszcze chyba nadąży.
Pasierbica ziuty. Słuchajcie, ja jestem zestresowana, że ten ptak za chwilę wypadnie. Nie grozi mu to?
Nie, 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 nie wypadnie. On dlatego ma taki specjalny jeszcze pomost, żeby mógł wyjść, żeby mógł rozpostrać skrzydła, żeby potrenował troszeczkę, ale jeszcze jest mapuch, jeszcze nie jest wypierzony, na pewno jeszcze nie poleci.
Okej.
Marcin, bardzo Ci dziękujemy, a my
Dzięki
Ja dziękuję.
zapraszamy teraz Państwa na pierwszy raz.
wielkie.